Top 5 numerów z legend miejskich, pod które lepiej nie dzwonić. Są numery, pod które lepiej nie dzwonić nie tylko dlatego, że dostaniecie opłatę w wysokości 10 tysięcy złotych za połączenie, lecz dlatego, co może się z wami stać, jeśli na nie zadzwonicie lub odbierzecie połączenie od nich. Numer 5. Czerwone numery. W Pakistanie i Indiach istnieje legenda miejska o tak zwanych czerwonych numerach. Według legendy, jeśli zadzwoni do ciebie numer, który jest czerwony, nigdy w życiu go nie odbieraj. Jeśli go odbierzesz, usłyszysz dźwięki o różnych frekwencjach, potem stanie się jedno z trzy rzeczy. W pierwszym scenariuszu po prostu umrzesz na miejscu. W drugim dostaniesz krwotoku w mózgu, a w trzecim będziesz chory i to tak poważnie, a to wszystko dzięki tym dźwiękom oraz ich różnej frekwencji. Numer 4, 090, 44, 44, 44, 44. Więc dla kontekstu liczba 4 jest w Japonii uważana za nieszczęśliwą, ponieważ jest w niej słowo SHI, które oznacza śmierć. Po zadzwonieniu na ten numer usłyszysz dziwny dzwonek niepodobny do żadnego używanego przez operatorów Japonii i potem umrzesz w ciągu 7 dni. Niestety pod ten numer nie da się już zadzwonić, ponieważ został on usunięty. Powodem oficjalnym było to, że osoba, która miała ten numer, nieustannie dostawała spam. Jednak w każdej legendzie jest zawsze ziarnko prawdy. Numer 3, 666, 66, 66, 66, 66. Chyba każdy wie, co znaczy 666, liczba diabła, więc jak się domyślacie, ten numer to czyste zło. Jest on przeklęty i jak się domyślacie, dzwonienie pod niego nie jest dobrym pomysłem. Jest wiele wersji tego, co się z wami stanie. Według jednej usłyszycie dziwne dźwięki, krzyki, według drugiej ciszej, potem numer będzie do ciebie dzwonił, a według jeszcze innej będziecie mieli 6 lat nieszczęścia i w każdą można uwierzyć, ponieważ prawdopodobnie dzwonicie do diabła. I tutaj bardzo polecam wam pogrzebać na własne, ponieważ jest wiele wersji i dałem to na miejscu 3, ponieważ każdy zna ten numer.
Numer 2. 20 202 020. Ta legenda sięga aż do lat 70 ubiegłego wieku. Na budkach telefonicznych znajdowały się ulotki z napisem darmowy numer. Po zadzwonieniu po drugiej stronie miała się odzywać kobieta, mówiąc: pomóż mi. Susy umiera. Kim jest Susy nie wiadomo i tak samo co się z nią stało, tak samo nie wiadomo, kim jest kobieta mówiąca to. Numer 1. 0888 888 888. Krąży legenda, że ktokolwiek kto posiądzie ten numer umrze. Należał on do sieci Mobitel. Jego pierwszym użytkownikiem był prezes Mobitel, umarł na raka. Następną ofiarą był dealer narkotyków, został zastrzelony, a kolejną był też dealer narkotykowy zastrzelony. Potem numer wyłączono, uzasadnieniem była seria nieszczęśliwych wypadków. Więc czy zadzwonilibyście na te numery? Napiszcie w komentarzach.